7 kilo trzeba tak zrobić jeszcze.
Aha.
Nie wiadomo, jak rywale jeszcze będą.
W piątek 29 września na zaproszenie burmistrza Bielawy z wizytą w urzędzie miasta gościł Mariusz Tomczyk, mistrz świata w wyciskaniu sztangi leżąc.
Odbywało się to Mistrzostwo Świata w Dubaju. No i tam zdobyłem złoty medal w kategorii Legend i w kategorii Total Złoto.
Ty jako jedna z niewielu osób w tym kraju zaliczyłeś 6 olimpiad.
Tak, jeszcze do tego grona dochodzi Ryszard Tomaszewski, który właśnie miał 6 olimpiad. No i teraz właśnie, jak mi się uda zakwalifikować, no to będzie rekordowa w świecie ilość startów na olimpiadzie.
Chciałoby się powiedzieć, że Bielawa sportem stoi i to sportem o najwyższym poziomie. Wczoraj gościliśmy tancerzy breakdance'u z orzełkami na piersiach. Dziś mamy paraolimpijczyka, który uczestniczył w 6 olimpiadach. Pan Mariusz Tomczyk jest naszą perłą sportu, osiąga naprawdę rezultaty na poziomie światowym wręcz. Ostatnie zawody, które można powiedzieć w dublecie zwyciężył, przywiózł 2 złote medale, więc to bardzo cieszy. Pan Mariusz też jest od wielu lat stypendystą stypendium sportowego, które udziela samorząd bielawski, więc na miarę możliwości staramy się też i finansowo wspierać ten sport. Plus oczywiście baza treningowa Pływalni Miejskiej Aquarius i Centrum Siłowni Aquarius Sport, na którym pan Mariusz też jest instruktorem, prowadzi zajęcia własne, ale też i z osobami podopiecznymi, więc jest magnesem dla wielu osób, które chcą zaczynać i rozwijać swoje, nazwijmy to, umiejętności w zakresie podnoszenia ciężarów i rozwoju sylwetki i tężyzny fizycznej. Także taka osoba w mieście to jest naprawdę duża nobilitacja i radość, że pan Mariusz potrafi w sumie w takiej niedużej miejscowości rozwijać swoją pasję, swoją miłość właśnie do sportów siłowych, a przy okazji też stwarzać sobie szansę do wyjazdów. Rio de Janeiro, Londyn, Pekin, Dubaj, no to są, można powiedzieć, miejsca, w których wielu zwykłych mieszkańców nieosiągalne, a pan Mariusz dzięki swojej pasji właśnie i zacięciu sportowemu, bo tutaj przecież nie jeździ tam turystycznie, tylko jeździ osiągając najwyższe laury, powoduje, że zwiedza świat, też dzieli się swoimi doświadczeniami, swoją wiedzą z najmłodszymi. Tu też przypomnę, że nie tak dawno Szkoła Podstawowa numer 10 z oddziałami sportowymi zyskała miano polskich olimpijczyków. No i pan Mariusz jako jeden z wielokrotnych olimpijczyków odsłaniał pamiątkową tablicę. Z pewnością jeszcze nie raz będzie uczestniczył w różnych takich pogadankach na temat zasad fair play, na temat właśnie dopingu w sporcie, czego unikać, jak właśnie kształtować tężyznę fizyczną, żeby młodzi sportowcy, młodzi ludzie czerpali wzorce z takich właśnie osób, jakim jest pan Mariusz Tomczyk.